Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku o zmianie, która jest bardzo ważna, jeśli chodzi o Rise of Kingdoms i zostaje wprowadzona trochę tak tylnymi drzwiami. Przyznam się szczerze, że nawet bym nie zauważył, że coś takiego zostało wprowadzone. Nie widziałem to w żadnych mailach, nigdzie, zresztą wydaje mi się, że tego nie było. Dopiero na filmiku u OmniArch zobaczyłem, że coś takiego rzeczywiście jest. No i tutaj widzimy screeny, które ja Wam też pokażę, czyli wprowadzenie trzeciej kolejki do budowy. Wiecie, że możemy trzy budynki naraz budować, tu widzimy, jak to wygląda. No i wprowadzenie też drugiej kolejki, jeśli chodzi o badania tam w akademii. W obu mamy taki dopisek, że ta funkcja przechodzi teraz takie testowanie pionierskie, więc co to znaczy? No ale wiecie, <laughs> jeżeli jest testowanie, to co? No raczej chyba nie można tego później wyrzucić, skoro już ktoś za to zapłacił. Czy to jest na zawsze, czy to jest jakieś czasowe? Nie mamy tutaj tego typu informacji. No wydaje mi się, że tu jest to normalnie jakby na zawsze. Także ogólnie rzecz biorąc, no ciekawa informacja. Jestem, szczerze powiedziawszy, nie jestem jakoś bardzo za tym, więc może najpierw porównajmy, co mamy do tej pory. Do tej pory zawsze było tak, że jeżeli robimy sobie jakieś badanie, teraz o, tutaj mamy akademię, no to można zrobić tylko jedno. No jak się skończy jedno badanie, to można zacząć drugie, więc będzie opcja, żeby robić dwie. Jeśli chodzi o budowanie, to do tej pory mogliśmy sobie budować dwa budynki równocześnie, to znaczy na początku możemy robić tylko jeden budynek, natomiast dosyć szybko można sobie odblokować tą drugą kolejkę, bo to jest na poziomie VIP-a numer 6, czyli można to zrobić dosyć szybko, szczególnie jeżeli ktoś dobrze zainwestuje w tego VIP-a, ale znowu bez przesady, dla graczy free to play wcale nie jest to takie proste. Można też na tamtym etapie kupić za klejnoty, tylko to też jest jakaś ograniczona liczba i też dostajemy chyba na 2 dni czy na 3 dni opcję taką, że mamy tą drugą kolejkę odblokowaną na początku gry za darmo. Więc generalnie rzecz biorąc można sobie jakoś z tym poradzić, żeby w miarę szybko budować, ale właśnie czy to, że będziemy mogli przyspieszyć, będzie jakieś takie super, nie wiem, przydatne. Wydaje mi się, że nie jest to aż takie ważne. Znaczy ciężko mi teraz powiedzieć, bo wiecie, nigdy nie byłem takim wielorybem, który wbija te piątki na KVK 1. To zupełnie nie mój styl gry i taki, że ktoś wchodzi na przykład na nowym serwerze, ładuje mnóstwo kasy w jakieś konto i bawi się tym, że może wszystkich tam podpalać i tak dalej. Wydaje mi się, że te osoby nie mają jakichś szczególnych problemów z dodatkowymi kolejkami. Dlaczego? Dlatego, że kupując te wszystkie paczki, które oni zwykle kupują, dostają naprawdę sporo tych różnego rodzaju przyspieszeń, tak? Więc z tego względu, że jak się kupuje już to wszystko, no to te przyspieszenia powiedzmy przy okazji się ma. Skoro kogoś stać na to, żeby mieć właśnie te surowce i tak dalej, no to często stać ich też po prostu na przyspieszenia, więc jakoś nie mam takiego wrażenia, że akurat przyspieszenia kogoś blokują przy rozwoju. Wydaje mi się, że nawet prędzej blokują te osoby surowce. Więc przy takich super wielorybach wydaje mi się, że to nie będzie jakaś taka wielka różnica, że jeżeli ktoś będzie chciał sobie mega napompować konto szybko, to i tak to zrobi i te kolejki nie bardzo go dotkną, bo to są raczej osoby, które i tak nie czekają na koniec kolejki, tylko klikają następna, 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 o ile tylko pozwalają im surowce, więc kolejka sama z siebie jest trochę taką rzeczą związaną z free to play, w sensie, że staramy się tak zarządzać tym czasem, żeby równocześnie robiły się te same rzeczy, tak jak mówię, wieloryby rzadko czekają, więc jakieś takie bardzo mówienie, że to jest o, a to dla wielorybów i tak dalej, tylko i wyłącznie, wydaje mi się w miarę, może nie bezpodstawne, ale nie wydaje mi się, żeby to miało aż takie znaczenie dla tych największych wielorybów i że oni będą robili dzięki temu jakąś niesamowitą turbo różnicę. No ale na pewno jakaś to różnica będzie. Na pewno będzie różnica, powiedziałbym, że powiększy się różnica pomiędzy graczami takimi free to play i low spenderami, ponieważ to, co moim zdaniem to jest, to będzie to bardzo mocne dla takich właśnie low spenderów, czyli osoby, które, bo widzimy, że też te paczki nie są drogie, nie? Tutaj mamy jedną za 5 dolarów, czyli to pewnie będzie ta za te 20 parę złotych u nas i ta druga jest za 10 dolarów, nie? No, czyli będzie za 50 można sobie zrobić tą drugą kolejkę, jeśli chodzi o research. No umówmy się, jeśli są droższe rzeczy do kupienia w Rise of Kingdoms, a tutaj widzimy, że możemy sobie to kupić na stałe za takie pieniądze, więc wydaje mi się, że jest to takie trochę podejście, trochę jak z Crystal Technology z niektórymi rzeczami, że jeżeli ktoś cokolwiek wydaje w tej grze, to wyda też tutaj i że dla ludzi nie będzie to jakiś taki wielki wydatek, że tam te parę złotych wydadzą, machną na to ręką, no i dzięki temu rzeczywiście będą mieli dosyć duże atuty w ręku, dzięki temu będą mogli po prostu szybciej ulepszać swoje konto. To na pewno zaboli najbardziej te osoby, które nic nie wydają, czy tam z zasady, czy z braku możliwości zapłacenia i tak dalej, i tak dalej. Może to być rzeczywiście problem i wydaje mi się, że Lilith trochę też chce od samego początku przyzwyczaić jak największą ilość graczy do tego, żeby płacili im pieniądze, no bo to w końcu, kurczę, jest biznes, nie? Więc od razu takie pokazanie, że o, zobacz, tutaj masz paczkę, będziesz dużo szybszy, wszyscy inni ją mają, bo przecież nie jest droga, zapłać z nami i kolegami i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ kiedy już komuś moim zdaniem się odblokuje taki mechanizm w głowie, że można w ogóle wydać na to pieniądze jakiekolwiek, to dużo łatwiej jest tym osobom później już takie otwarte drzwi znowu wypchnąć i a no przecież zapłaciłeś za to, to może jeszcze kupisz za to, a to może jeszcze coś tam i jeszcze to, i jeszcze to, i jeszcze tamto. Jest to w ogóle znana metoda różnego rodzaju właśnie marketingu, tak, że jeżeli na przykład idziecie do zwyczajnego jakiegoś sklepu w galerii, kupujecie spodnie, to od razu, a może do tego kupisz sobie jeszcze koszulę, a może pasek, a może buty. I co ciekawe, jest taki mechanizm w naszej głowie, że częściej damy się namówić na tą kolejną rzecz, na którą mieliśmy zapłacić, dlatego te wszystkie różnego rodzaju promocje, tam 2+1 i tak dalej, one też na nas działają. Więc wydaje mi się, że trochę jest to w tę stronę, ponieważ jeżeli sobie tak pomyślimy o tym, to to nie jest żadna jakaś taka zmiana, której ludzie się domagali. Nie? Było wiele rzeczy, z którymi ludzie mieli problem, takich rzeczy, gdzie bardzo chcieli ludzie zmian, natomiast nie wydaje mi się, że akurat to by była jedna z nich. Nie? Wydaje mi się, że to jest akurat takie, że okej, trzeba się odbudować, trzeba to wszystko budować powoli swoje konto, ale nie jest to jakiś taki wielki problem. Wydaje mi się, że to, co ostatnimi czasy Lilith zrobiło, czyli takie hermetyzowanie tych nowych królestw, że właśnie nie ma już teraz ani skoczków, ani nie ma tej migracji, tylko gramy sobie po prostu w tych królestwach, w których jesteśmy, jest wystarczające, więc dzięki temu nie spotykamy na swojej drodze, nie mamy czegoś takiego, że o, w KVK 2 musimy już mieć wszystko, bo tam zaraz migrują do nas mega silne konta i nie będziemy mieli z nimi żadnych szans. Skoro to zablokowali i świetnie, że to zrobili, to teraz już nie ma aż takiej mega potrzeby pompowania. W sensie, że jeżeli jesteśmy, możemy mieć nawet słabsze konta, ale nie jest to żaden problem, bo inni mają dokładnie tak samo jak my. Natomiast tutaj wprowadzają znowu dodatkową konkurencję, tak? Czyli jeżeli ktoś sobie zrobi tą trzecią kolejkę, no to będzie mocniejszy. No i tak samo będzie, jeśli chodzi o ten research, bo tam też rzeczywiście, jeśli chodzi o badania, to dosyć długo się czeka. I tak jak mówię, jeżeli wszyscy czekają, jest spoko. Wielorybów tych takich mega wyłączyłbym poza nawias, ponieważ oni no, w zasadzie mogą niemalże wszystko, tak? Więc dla nich to nie będzie aż taka różnica, tylko po prostu jakaś tam kolejna paczka do kupienia i im to nie zrobi wielkiej różnicy. Szczerze, ciężko mi powiedzieć, czy to dobrze, czy to źle. Z mojej perspektywy Ja bym powiedział, że ja bym czegoś takiego nie chciał. W sensie takim, że dla mnie i tak już różnego rodzaju klikania i tak dalej, tych rzeczy w roku jest bardzo dużo, więc fajnie było, kiedy właśnie blokowała nas gra w jakiś sposób, że okej, dobra, może bym zrobił jakieś tam kolejne badanie albo coś jeszcze wybudował, ale nie mogę, więc nie wiem, zajmę się czymś innym, tak? Zobaczę, co tu jeszcze w tej gierce jest, a może z kimś pogadam, z sojuszu i tak dalej. Dzięki temu było trochę więcej luzu, powiedzmy, ogólnie rzecz biorąc w tej grze. Teraz będziemy dużo bardziej cisnąć. Wydaje mi się, że to też jest trochę związane z tym, że Rise of Kingdoms i ogólnie wydaje mi się, że gry albo nawet całe społeczności idą trochę w takim sensie, że koncentrujemy się bardziej na swoim koncie. Wydaje mi się, że paradoksalnie to nie działa, ale ludzie po prostu tacy są, tak? Ja też widzę po sobie, jak gram, więc tutaj akurat moje introwertyczne nastawienie działa, ponieważ ja też tak mam, że często gdzieś tam zamykam się w swojej skorupie, robię sobie rzeczy, które są na moim koncie, mam, nie wiem, jest kilka osób, z którymi rozmawiam, a czasem nie rozmawiam z nikim, tylko po prostu zrobię sobie te rzeczy, które mam u siebie i tyle. No i im więcej mamy do roboty na swoim koncie, tym mniej mamy czasu, żeby, wiecie, gdzieś tam otworzyć czat, zobaczyć, kto tam do mnie pisze, odpisać i tak dalej, nie? No bo jak te rzeczy robić, skoro tutaj cały czas trzeba klikać, cisnąć, to zrobić, tu leczyć, tu budować, tu i tak dalej, i tak dalej, nie? Im więcej tych rzeczy mamy w swoim mieście, im więcej jest wydarzeń, tym mniej będziemy mieli czasu na społeczność. Z drugiej strony wiem, że osoby, które są młodsze, im mniej tych bodźców, tym szybciej się nudzą, tak? Czyli jeżeli nie ma nic do klikania, nic do roboty, to gra w ogóle idzie w odstawkę, no i na te osoby twórcy gry też muszą zwrócić uwagę. Także, no cóż, coś takiego próbują. Jest jeszcze właśnie kwestia taka, że to są testy, nie? Że to mogą stwierdzić, że dobra, były testy, ale w sumie to nie jest najlepszy pomysł. <laughs> Tylko że właśnie, skoro te testy teraz weszły, to jestem ciekawy, jak oni do tego podejdą. Gdyby teoretycznie mieli to wycofać, to niby jak? Nagle komuś, kto zapłacił za tą kolejkę, powiedzą, dobra, dobra, koniec twojej kolejki, nara, teraz ci ją zabieramy. To musieliby oczywiście przynajmniej zwrócić pieniądze, to jest jedna sprawa. No ale i tak przecież w tym czasie nabyłby już pewną przewagę w porównaniu do jakichś, nie wiem, innych królestw, które w ogóle nie miałyby tej opcji. Więc tutaj jest też dosyć ciekawa sprawa, jak oni z tego wyjdą, no ale zobaczymy. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie, czy jesteście zwolennikami takiej paczki. Tak jak mówię, plus jest taki dosyć, że one nie wyglądają na drogie, nie? Że one są takie w miarę, powiedzmy, że dostępne i można będzie sobie je zrobić, ale czy to w ogóle to jest to, czego potrzebujemy? Nie wiem. Tyle z mojej strony, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.